W tym odcinku udajemy się do powiatu monieckiego z wizytą u państwa Wojtachów ze Szpakowa. Obejrzymy masarnię Biebrzańskie Smaki. Masarnię małą, ale znaną i cenioną w regionie.
Witam Państwa w Szpakowie. Znajdujemy się w masarni Biebrzańskie Smaki. Jest to masarnia rodzinna, która powstała osiem lat temu, w dwa tysiące trzynastym roku. Jest to mała masarnia oparta na własnym, na własnym produkcie, bo my jesteśmy rolnikami i produkujemy trzodę. I kiedyś taki powstał pomysł, aby coś właśnie z tej trzody jeszcze coś tam pójść dalej, żeby to nie tylko była sprzedaż tucznika, ale również i jakieś było przetwórstwo. I spróbowaliśmy własnych sił i wcale nieźle nam to poszło. Także w tej chwili na razie jesteśmy zadowoleni z tego, jak to idzie, jak to się utrzymuje. Nasza masarnia funkcjonuje, funkcjonuje w oparciu o działalność marginalną, lokalną, ograniczoną. Musieliśmy wykonać szereg, dojść do różnych instytucji, czyli do gminy, do powiatu i się spytać, jakie warunki mamy spełnić, aby nasza masarnia powstała tutaj na naszym podwórku. Od początku wspierał nam Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Mońkach, w Szepietowie. Wpadli po prostu razem z nimi na taki pomysł i to oni nas tutaj też pchali w tym kierunku, abyśmy to rozpoczęli taką działalność, jaką mamy teraz. W naszym zakładzie produkujemy różnego rodzaju wędzonki. Są to właściwie wędzonki oparte tak, jak robiły kiedyś nasze mamy i babcie, bo ja to nic innego oczywiście tam nie wymyślam. Robię to tak, jak to robiła moja mama. Także głównym właściwie składnikiem, jeżeli chodzi tutaj o składniki, co ja dodaję do swoich wyrobów, to jest sól, pieprz, czosnek, majeranek. To są podstawowe i tylko jedyne e, przyprawy, jakie dodajemy do swoich wędlin. E, robimy oczywiście tutaj różne wędzonki, ale również robimy takie rzeczy jak salceson, pasztet, pieczeń, e, czy również jakieś inne takie pieczone golonki teraz e, zaczęliśmy robić, lub inne pieczone rzeczy, które też znajdą, znajdują swoich odbiorców. Naszym nowym wyrobem jest polędwica w oparciu o recepturę mojej babci. To będzie polędwica długo dojrzewająca, która może leżeć jak ktoś, ile kto chce właściwie. Właściwie moje wszystkie wyroby leżą bardzo długo. Kiełbasa biebrzańska podsuszana czy kiełbasa wiejska podsuszana leżą nawet pół roku. No jeżeli ktoś da radę później je ugryźć, no bo później wiadomo, im dłużej się to trzyma, tym bardziej to jest takie twarde. Ale smak na pewno jest niepowtarzalny i jest inny, jest wyjątkowy.
Jestem właścicielem, jak również właściwie stoję na każdym stanowisku. Dla mnie każde stanowisko nie jest mi obce. Czy robienie kiełbas, czy składanie wędlin, czy wyrób jakichkolwiek rzeczy. Wszędzie właściwie jest mi pełno. Tak samo i sprzedaję. Zajmuję się sprzedażą, zajmuję się marketingiem, piszę faktury, rozmawiam z klientami i aby to wyszło dobrze, yy, musi to właśnie być robione z sercem, a wszystko pójdzie naprawdę bardzo dobrze. Ja zajmuję się produkcją tutaj w masarni, a mój mąż zajmuje się hodowlą trzody. Dlatego biorąc trzodę od mego męża, z gospodarstwa jego, musi być wszystko oczywiście przerobione. To nie ma tak, że coś tam może się zostać. Musimy wszystko przerobić tak, jak było dawniej. I dlatego moi klienci są różni. Jeden woli na przykład polędwicę, boczek, kiełbasę zjeść, a inny lubi na przykład słoninę, smalczyk lub jakieś inne wyroby zjeść. Nasze przedsiębiorstwo bierze udział w różnych konkursach, zdobywamy różne nagrody, również staram się o, o certyfikaty. Moim takim bardzo takim fajnym certyfikatem to jest Jakość Tradycja. To jest bardzo ważny certyfikat, ważny na, na całą Unię Europejską. Także z niego jestem bardzo dumna i zadowolona, że posiadam taki certyfikat i zdobywam różne nagrody w różnych konkursach. Również należymy, tak jak tutaj widać, do Podlaskiego Szlaku Kulinarnego, gdzie również razem współdziałamy, uczestniczymy w różnych też zawodach, konkursach, uczestniczymy na różnych imprezach, godnie reprezentując oczywiście nasze, nasze podlaskie smaki. Największą nagrodą jest dla nas to, że klienci do nas wracają, aby spróbować jeszcze dawnych smaków, zapachów z naszego dzieciństwa, z tego, co jedliśmy u swoich babci i mam. Dystrybucja naszych produktów jest właściwie w całym województwie, w sklepach naszych firmowych, jak również w innych sklepach, do których dostarczamy nasze wyroby. Jak również jesteśmy na e-bazarku, z którego oczywiście ludzie też korzystają i dzwonią do mnie z zapytaniem, gdzie można dostać te produkty i gdzie jesteśmy, gdzie się znajdujemy. Firma prowadzona rodzinnie, także ja pomagam dla męża, mąż dla mnie. To jest bardzo ważne, aby wspierać się i razem sobie pomagać. W naszym gospodarstwie pomagają nas również dzieci i wspierają nas. Jest to takie naprzemienne, czasami mąż wozi wędliny, czasami któryś z synów lub pracują w gospodarstwie. Zależy po prostu, czego wymagają od nas w danym po prostu momencie. Także wspólnie pracujemy razem z dziećmi, którzy nas wspierają i również nas pomagają i wiedzą, że to kiedyś później po prostu kiedyś to przejmą i będzie to dla nich jakaś taka baza i początek na dobry jakiś rozwój, na jakieś takie też i również, nie ukrywam, dobre pieniądze. Dlaczego właściwie powstała ta masarnia? To jest właściwie proste pytanie, bo są górki, dołki świńskie i w każdym z nich czasami po prostu można by było, byłoby nam ciężko, prawda, wyżyć z samej tylko trzody. Dlatego postanowiliśmy właśnie tutaj w czasie takiego jakiegoś takiego kryzysu, słabego przychodu do gospodarstwa, to jest właśnie alternatywa dla tego, aby gospodarstwo utrzymywało się cały czas na takim samym poziomie i mogło zarabiać dodatkowe pieniądze. Oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie powiedziała, jak duży wpływ miały na to fundusze europejskie. Bez tego na pewno byśmy nie ruszyli, byśmy nie otworzyli tej masarni. To było dla nas naprawdę takie kluczowe i duże wsparcie, z którego skorzystaliśmy właściwie z dwóch programów. I wy, wybudowaliśmy, z jednego wybudowaliśmy budynek, a z drugiego kupiliśmy sobie samochód na dowóz wędlin i wyposażyliśmy resztę masarni. To było naprawdę bardzo duże wsparcie i ogromne, ogromne dla nas pieniądze, które nam pomogły w, rozru- w rozruchu tej naszej masarni. Była właśnie taka możliwość i my skorzystaliśmy z takich funduszy, ale jeżeli takie są, na, pe- na pewno warto z nich korzystać, bo to są naprawdę bardzo duże pieniądze, których właściwie nam nikt nie da, bo nikt tutaj sobie tak nie daje pieniędzy, żebyśmy coś tam sobie rozwinęli. A tutaj jest właśnie taka możliwość, abyśmy skorzystali z tych funduszy i coś sobie fajnego rozwinęli. To może, może być naprawdę, pomysły mogą być różne. W gospodarstwie naprawdę można różne rzeczy robić, tylko trzeba naprawdę mieć dobry pomysł. Myślę, że wszystko chwyci, jeżeli ktoś będzie to sercem robił i naprawdę od siebie da dużo.
Tak jak wspominała pani Małgorzata, Biebrzańskie Smaki zajmują się przede wszystkim produkcją wędzonek. Zajrzyjmy zatem do wędzarni.
Tutaj właściwie znajduje się takie serce masarni, bo tutaj jest wędzenie. Także wędzimy naturalnie dymem olchowym, gdzie jest rozpalane. Tutaj nawet można zobaczyć, gdzie jest rozpalane i wędzi się to wszystko naturalnie. Także tak, tak to właśnie wygląda. To nie, to nie jest ani malowane, to wszystko jest naturalne, kolory są, naturalny ogień. Także no, robimy troszkę inaczej niż, niż inni. Trochę jest więcej pracy i to wymaga e, większego zaangażowania ludzi, bo niestety, ale dobrze uwędzić to jest jednak bardzo duża sztuka. My mamy surowiec, który pochodzi z naszego gospodarstwa, także jestem pewna tego surowca i jestem pewna, że mięso, które, które tutaj mam do wyrobu kiełbas, jest bardzo wysokiej jakości. Ale jeżeli ktoś nie ma, powinien po prostu zainteresować się, kto w pobliżu właściwie takie, takie świnki ma, które jedzą bardzo dobrą paszę, bez różnych dodatków i ulepszaczy. To jest bardzo ważne.
I tutaj po zrobieniu wszystkich kiełbas, to wszystko, z tym wszystkim wjeżdżamy, z całym wózkiem wjeżdżamy do wędzarni i wędzimy gdzieś tak mniej więcej około pięciu godzin, aby kiełbasy dobrze się uwędziły. Pomimo natłoku pracy znajdujemy czas oczywiście na odpoczynek, aby czas spędzać razem z mężem, z dziećmi. Ale jeszcze chcę powiedzieć, że to nie jest nasze ostatnie słowo, jeżeli chodzi o naszą masarnię. Jeszcze mamy coś w zanadrzu. A co to jest taka trochę tajemnica? Zobaczymy, jak to wyjdzie, jak to się uda.
Masarnia Biebrzańskie Smaki to kolejny przykład firmy prowadzonej z sercem, z pasją i przede wszystkim dobrze zarządzanej. Państwo Wojtachowie pokazują swoją działalnością, wypracowaną renomą i osiągnięciami, że wytwarzanie produktów regionalnych w ramach działalności marginalnej, lokalnej i ograniczonej ma sens i warto się tym tematem zainteresować. Aby przekonać się, że stare, proste, rodzinne receptury na mięsne specjały są tymi najlepszymi, zapraszamy do Szpakowa. Smacznego!